Na pewno był to mecz do wygrania. Walczyliśmy do końca meczu. Mieliśmy problem, żeby trafić z otwartych pozycji. Był problem ze zbiórką, ale tak jak mówię, walczyliśmy do końca i to się liczy. Tyle ode mnie.
Ja przede wszystkim chciałbym pogratulować przeciwnikom zwycięstwa. Zagrali naprawdę dobry mecz. Co do meczu, samego przebiegu meczu, mecz walki, mecz dużego zaangażowania zawodników z obu stron, dużo mecz obrony przede wszystkim, co świadczy po wyniku. Co do mojej drużyny, przede wszystkim nie funkcjonował box out. Mieliśmy dzisiaj z tym ogromny problem. Gracze bardzo dużo piłek nam zebrali, takich bezpańskich, które gdzieś tam odbijały się od drugiej obręczy. I przede wszystkim brak skuteczności rzutów za 3 punkty w dniu dzisiejszym była przeogromna. Bodajże trafiliśmy 2 albo 3 rzuty przy oddanych około 25, więc bardzo słaby procent. Natomiast przede wszystkim chciałbym pogratulować swoim graczom, że nie poddali się, walczyli do końca, nie ustępowali też najlepszej drużynie, która ma bilans praktycznie dodatni. Wygrali wszystkie mecze do tej pory w tej lidze, więc jestem pełen podziwu i bardzo dumny z moich zawodników, bo zostawili kawał serducha na parkiecie, co też myślę zaprocentuje w przyszłości, jak już będą musieli grać i walczyć o najwyższe cele. Dziękuję.
Był to nasz pierwszy mecz na finałach CEYBLa. Graliśmy z gospodarzami, więc oni już tą halę znają. My musieliśmy się jakby zapoznać z tą halą. I myślę, że nie poszło nam jakoś najgorzej, ale mogło pójść lepiej. Pozdrawiam kibiców, rodziców, mamę, brata i Nadię.
Okej, dzień dobry. Po pierwsze chciałbym pogratulować zespołowi, podziękować zespołowi z gospodarzy z Ostrowa Wielkopolskiego za walkę. Postawili się nami, nie był to łatwy mecz, szczególnie pod nieobecność głównego trenera Michała Rutkowskiego, którego zastępstwie jestem tutaj, któremu dedykujemy to zwycięstwo. Gratulacje, Michał. Chciałbym podziękować też przede wszystkim rodzicom, naszej wiernej publiczności, która jeździ z nami na każdy turniej i niesie nas do zwycięstwa jako szósty zawodnik. Bardzo dziękujemy, to zwycięstwo też również Wam dedykujemy. Cóż, nie był to prosty mecz, pierwszy mecz otwarcia z gospodarzem turnieju. Myślę, że takie turnieje finałowe rządzą się swoimi prawami, szczególnie kiedy gospodarz gra mecz otwarcia, chce się pokazać, chce postawić swoje warunki na własnej hali i o tyle to był trudny mecz, że my graliśmy nerwowo. Nie mieliśmy też zbyt dobrej skuteczności w rzutach za 3 punkty. Sporo sytuacji niewykorzystanych, po minięciach, po wjazdach.
Pod kosz, dużo nerwowości, gdzieś tam piłek potraconych przy prostych sytuacjach, minięć 1 na 1. No najważniejsze, że dowieźliśmy to zwycięstwo do końca i gdzieś tam potrafiliśmy w takich trudniejszych momentach zachować tą zimną krew, utrzymać praktycznie przewagę 10-12 punktów już po pierwszej kwarcie do samego końca spotkania. Dziękuję.